Legalnie czy nielegalnie? Oto jest pytanie. Więcej informacji w dalszej części tego wideo, do którego bardzo serdecznie zapraszam. Witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj temat, można byłoby powiedzieć, że takiego tematu nie powinno się nagrywać i nie powinno się w ogóle mówić o tym, co właśnie chciałbym dzisiaj powiedzieć. Ale w pewnym momencie, jeżeli dostajecie jednego, drugiego, piątego, dwudziestego maila z podobnymi pytaniami, to zaczynacie się zastanawiać, co robimy źle. Słuchajcie, maile typu chciałbym legalnie zoptymalizować podatki, chciałbym legalnie nie płacić podatku, chciałbym legalnie obniżyć wartość mojego opodatkowania, chciałbym legalnie zaniżyć wartość moich dochodów i tutaj też będę to tłumaczył, czemu niektórzy chcą w ten sposób działać. Słuchajcie, dość często także chyba w social mediach widzicie słowo, że chciałbym zrobić coś legalnie. I według mnie w świecie biznesu, jeżeli mamy do wyboru legalnie versus nielegalnie, no to sobie sami możecie odpowiedzieć na pytanie, kto stoi za tą wersją nielegalnie. Kto stoi za tą wersją i jaka jest intencja osoby, która od razu już pozycjonuje te dwie rzeczy, czyli coś legalnego, co jest dopuszczalne, tego, co dopuszczamy, i wersja nielegalna, która jest często nieetyczna, która często jest no, niemożliwa do zrobienia i tak dalej. I pamiętam, że miałem takie sytuacje, że kiedyś dzwoniłem do klientów, którzy w ten sposób pytali, aby dokładniej dopytać się, co według nich znaczy legalnie, nielegalnie i na jakiej zasadzie oni by to chcieli zrobić. Otóż okazuje się, że intencją pytającego jest to, żeby to biuro bądź ktoś inny wziął odpowiedzialność za coś, co nie jest dopuszczalne, za coś, co nie jest legalne, na przykład za faktury, które nie istnieją. Słuchajcie, sytuacja w księgowości, że klienci podsyłają faktury, które nigdy nie były zapłacone, nigdy nie istniały, z firm, które w ogóle nie, nie, nie działały, jest naprawdę na bardzo dużą skalę. Ona zostaje ukrócana przez to, że Urząd Skarbowy wprowadza elektroniczny obieg faktur, czyli widzi, że ktoś wystawił fakturę i ktoś ją zaksięgował, czyli już nie będzie możliwości zaksięgowania tylko, ale nie wystawienia tej faktury, bo to jest tylko i wyłącznie właśnie przeciwdziałanie tym wszystkim pomysłom, jak to osoby wystawiały na kartce papieru po prostu fakturę w imieniu kogoś. Mało tego, często takie faktury były nawet wystawiane na firmy legalne, które istnieją w, na, na, na rynku, tylko że te firmy nawet nie wiedziały, że użyto ich danych do tego, żeby właśnie taką fakturę wystawić i sobie móc zaksięgować taką fakturę w koszty. Oczywiście to, co idzie w księgowości, faktura to jest jedno, natomiast za tym muszą iść pieniądze zapłacone, czyli jakiś tam ślad. I to, że załóżmy, jeżeli słyszymy, że urzędy skarbowe chcą, żebyśmy za faktury do pewnego poziomu płacili przelewem, bo nagle sytuacja taka, że klient przynosi nam fakturę w wysokości stu tysięcy funtów, towar przyjechał z Polski i zostało zapłacone gotówką. Tak? Czary mary. No takie rzeczy się również zdarzały. Pan nie wziął pod uwagę, że przy transakcjach międzynarodowych przy kwocie powyżej dziesięciu tysięcy euro taką transakcję można zrobić tylko online, a nie wolno robić gotówkowo, czyli to już podlega pod to, że to jest nielegalne. To jest jedna rzecz, a druga, przy wywozie towaru, nawet jeżeli to była Unia Europejska, stosuje się trochę inne przepisy i trzeba to zanotować, ten fakt, że wyjechał dany towar z kraju A i trafił do kraju B. I tym samym w ten sposób również jest jakby trochę inna ewidencja. Więc tego typu sytuacje dość często się zdarzają i nie ukrywam, że w mojej kilkunastoletniej karierze takich sytuacji mieliśmy bardzo dużo. Na szczęście idzie ich troszeczkę mniej, ale dzisiejszy mail mnie zaskoczył, gdzie dostałem po raz kolejny formę legalnego obniżenia podatków. Tak jakby nie można było zapytać, czy nie można w jakiś sposób jeszcze obniżyć podatków, bo o czymś zapomniałem i tak dalej. To tak jakby moż-, możliwe, że ktoś chciał w sposób jakiś nielegalny te podatki jeszcze obniżać. I oczywiście trafiają się biura, są osoby, które podpowiadają właśnie te formy nielegalne typu ok, znajdź cokolwiek, wrzuć cokolwiek albo nie ujawniaj swoich przychodów. To jest też bardzo częsta forma, która jest nielegalna, bo to jest po prostu nieujawnienie, czyli to jest kłamstwo. I teraz sobie zadajcie pytanie, czy chcecie działać i mieć partnerów biznesowych, którzy będą waszymi partnerami w biznesie, będziecie od nich kupować towar, czy będziecie im sprzedawać, czy będziecie w łańcuchu pewnych dostaw, właśnie z takimi osobami, które nie są już do końca uczciwe na jakimś jednym z etapów. Dla osób, które zaczynają być nieuczciwe na jednym z etapów, te ta nieuczciwość w momencie, kiedy ona nie zostaje skarcona, nie jest to wykryte, zaczyna być czymś normalnym i zaczyna być, hmm, ja tutaj jestem nieuczciwy i w zasadzie jakbym był troszeczkę nieuczciwy, tak tylko lekko, tak jak nie wiem, można być tylko trochę w ciąży, że tylko lekko trochę bym był nieuczciwy, u tego, u tego, u tego zyskałbym więcej. Czyli automatycznie ten mechanizm nieuczciwości zaczyna się pomału w takich firmach rozlewać na inne aspekty działania w firmie. I tym samym te aspekty tej nielegalności zaczną prędzej czy później dotykać ciebie. Jeżeli twój partner biznesowy polegał w to w ten, na, na, na zasadzie pewnej właśnie szarej strefie, czegoś, co nie było do końca legalne albo w ogóle nie było legalne i on w tym momencie szedł, ale starał się takimi małymi, małymi kroczkami po to, żeby nie być zauważonym i żeby nie być skarconym i nie ponosić żadnej odpowiedzialności, bo powiedzmy sobie wprost, chodzi tutaj przede wszystkim o tą odpowiedzialność, prawda? I jak kiedyś to, co wspominałem, starałem się dojść bardziej do sedna, o co w tym wszystkim chodziło, to chodzi o to, że firma A, która w legalny sposób zarobiła więcej pieniędzy, nie chce zapłacić podatku, to chce teraz, żeby ktoś w nielegalny sposób spowodował, aby ten podatek obniżyć, czyli właśnie fakturą, która nie istnieje, nieujawnieniem przychodów, czy zrobieniem jakichkolwiek innych zapisów, które nawet nie mają podłoża faktur, o czym też nie ukrywam, bardzo często biura księgowe po prostu robiły, aha, pięćset, dobra, to wpiszemy pięć tysięcy, nic się nie stanie, pomyliliśmy się o zero i zróbmy z tego nagle pięć tysięcy kosztów zamiast pięćset, to podatek będzie mniejszy. Takie rzeczy normalnie mają miejsce i to nie tylko powiem, że w polskich biurach księgowych w Wielkiej Brytanii, natomiast w biurach brytyjskich również z takimi rzeczami się można spotkać. Anglicy to nazywają magic pen, czyli magiczny długopis, który zrobi piękne zapisy. Jest to normalnie fraza, która chodzi wśród księgowych brytyjskich jako magic pen, tak? Czyli te, te firmy, które dopisują linijki, których nie było, czy kwoty, których do tej pory nie było. I, co to, i, i o co tu w tym wszystkim chodzi? Chodzi o to, żeby ta właśnie firma, mając te legalnie zarobione pieniądze, zrobić nielegalne pewne czynności po to, żeby firma zapłaciła jak najmniej podatku. I chodzi dokładnie o to, że ta osoba, czyli w tym przypadku, czy to będzie księgowy, bookkeeper, czy to będzie jakakolwiek inna osoba, która pomoże w tym procederze, wzięła na siebie odpowiedzialność za zrobienie czegoś nielegalnego. Bo jeżeli dojdzie, bo niejednokrotnie zadawałem pytanie, mówię, dobrze, zostanie to wykryte. Przyjdzie urząd skarbowy i powie, no, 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 tak nie wolno było, tu jest kara. No to padło, no przecież to pan zrobił, to pana będzie kara. Czyli zwróćcie uwagę, cały mechanizm ma na tym, żeby ktoś zarobił pieniądze, wy weźmiecie pewną kwotę za wykonanie swojej usługi, ale bierzecie odpowiedzialność, jeżeli coś się wywróci, to wy jesteście winni. I tak naprawdę w tej całej właśnie frazie, że nielegalnie rozliczmy podatki, nielegalnie czy legalnie zróbmy jakiekolwiek rzeczy, chodzi o to w tym podtekście, żeby ktoś inny wziął odpowiedzialność na wszystkie inne czynności związane właśnie z zarobieniem pieniędzy. Czyli ja chcę zarobić pieniądze, wiem, że pewien procent czy pewna rzecz, którą zarobię, będzie nie do końca legalna, ale ja nie ponoszę z tego tytułu odpowiedzialności, bo zatrudnię ludzi, którzy wezmą czy powinni wziąć tą odpowiedzialność na siebie. I teraz czy wy, pomyślcie sobie, jesteście w takim procederze, czy wy w takim układzie zrobicie coś nielegalnego po to, żeby wziąć na siebie odpowiedzialność, ale jeżeli się cokolwiek wydarzy, no to wy będziecie odpowiadać. Natomiast druga strona, która was o to poprosiła, będzie miała dalej swój pewien zysk, pewien gain, tak, angielski, czyli, czyli pewną formę zarobku na tym, że wy im pomogliście w tym procederze i oni nie będą z tego tytułu mieli żadnych problemów. Czy wy weźmiecie na to swoją odpowiedzialność? Czy wy byście chcieli wziąć w czymś takim udział? I naprawdę bardzo często widząc różnego rodzaju wpisy, przede wszystkim na jakichś grupach, nam grupa w mieście X, Y i tak dalej, Stowarzyszenie Asi, Basi, Kasi i, i, i na tego typu grupach, głównie jak się przyjrzycie komentarzom czy osobom, które piszą, właśnie idzie ku temu. Tym bardziej i tym lepiej mamy w social mediach w dniu dzisiejszym, gdzie możemy zasłaniać się jakimiś dziwnymi, nie musimy pokazywać imienia, nazwiska, swojego zdjęcia, skąd jesteśmy, czyli jesteśmy bardzo anonimowi, tak nam się wydaje, i możemy sobie rozpisać i pojechać po wszystkich jak tylko możemy. I to zaczyna być ten proceder coraz bardziej taki e, swobodny, więc social media nam pozwoliły i zaczynamy przerzucać to na inne działania. Też wspominałem o tym, że ktoś chciałby, żeby nie były ujawniane jego dochody. I tutaj niejednokrotnie mieliśmy sytuację, gdzie mąż czy ojciec, czy głowa rodziny nie chciała ujawniać swojego dochodu, ponieważ nie chciała płacić alimentu na swoje dzie- na alimentów na swoje dziecko, bo był rozwód. Więc to już jest moim zdaniem bardzo nieetyczne. No, jeżeli e, mamy, musimy być odpowiedzialni za nasze dziecko i chcemy zrobić wszystko, żeby udowodnić byłej żonie bądź byłej partnerce, że nie zarabiamy tyle pieniędzy po to, żeby na własne dziecko nie płacić alimentów w wysokości od naszych dochodów, no to moim zdaniem to jest naprawdę bardzo, bardzo nie fair. A takich rzeczy i z takimi rzeczami naprawdę to jest tak, że przynajmniej jedna do, bądź dwie osoby zgłaszają się miesięcznie do nas. To nie mówię w skali roku, mówię miesięcznie, czyli zobaczcie, że jest to dwadzieścia parę osób w skali roku, które się do nas z tym zgłaszają, razy kilkanaście lat współpracy. Mówimy tu naprawdę o sporej skali, gdzie też my obsługujemy jakiś pewien procent klientów, czyli ten procent i ten proceder ma dużo szersze zastosowanie. Czyli zastanówcie się następnym razem, jeżeli będziecie robili jakikolwiek wpis, jakikolwiek mail czy inne rzeczy, robiąc walidację tego, w jaki sposób chcecie robić biznes, zadając, czy chcecie to robić legalnie, czy nielegalnie, że w legalny sposób chciałbym kupić towar, w legalny sposób chciałbym dostarczyć towar za granicę, w legalny sposób chcę wysłać pieniądze do innego kraju. No to są też częste rzeczy, że legalnie chciałbym wysłać komuś pieniądze. No legalnie zawsze można komuś wysłać pieniądze, tylko po prostu sprawdź, w jaki sposób są opłaty i opłaty zawsze będą za pewien transfer. No to w tym momencie to właśnie nielegalnie, żebyśmy go wysłali, czyli e, od razu w podtekście chodzi o to, żebyśmy uniknęli wszelakiego rodzaju opłat, ale powiedzmy i zaadresujmy to wszystko. Więc takimi rzeczami się na co dzień muszą biura podatkowe borykać. Założę się, że nie tylko biura podatkowe, ale wiele innych osób. Sądzę, że prawnicy mają również ciekawych wiele case'ów, które właśnie dotyczą legalności, nielegalności, czy to coś może być trochę legalne, trochę nielegalne. To jest właśnie to samo, czy mogę być trochę w ciąży, bądź nie trochę w ciąży. No to, to, to moim zdaniem jest to bardzo równoznaczne. Więc w dzisiejszych czasach, kiedy zaczynamy być coraz bardziej transparentni, kiedy zaczynamy coraz bardziej pokazywać to, co robimy na co dzień w biznesie, w życiu i ogólnie to, co się dzieje wokół nas, dzięki internetowi, social media czy wszechobecnym kamerom, czy nie, nie, nie tylko, no to zobaczcie, w którym kierunku idziemy. Ja osobiście działam tylko i wyłącznie z osobami, które są transparentne, które mają poukładane u siebie w biznesie i w życiu pewne wartości mówiące o tym, że robimy to legalnie i pokazujemy, że robimy legalnie, a rzeczy, które są nielegalne, piętnujemy. Więc tylko wśród takich ludzi się obracam. Osoby, które widzę, że robią coś, co nie do końca jest etyczne bądź nie do końca jest legalne według mojego pewnego kodeksu, usuwam z mojego otoczenia i nie będę ukrywał, że to na pewno poprawia, ponieważ nie mam takich osób, które mają problemy z takimi czynnościami. I tu polecam każdemu, żebyście sobie zadali sprawę. Bo jeszcze kolejna rzecz, którą również już na koniec chciałbym powiedzieć. W momencie, kiedy zaczniecie mieć, czy zaakceptujecie jedną osobę, która robi coś w sposób nieetyczny, w sposób nielegalny, ta osoba będzie automatycznie przyciągać następne osoby, które robią dokładnie tak samo, ponieważ grupy i ludzie identyfikują się ze sobą. Tym samym wy zaczniecie mieć coraz więcej osób, które do was napływają, które, które, które starają się na was pewne rzeczy wymusić, czy pewne rzeczy zrobić, które nie będą do końca legalne, nie będą do końca etyczne i tym samym może się okazać, że po pewnym czasie wy również będziecie postrzegani jako osoby, które nie działają w sposób etyczny.
Więc jeżeli Wam to odpowiada, jest to oczywiście wasza sprawa, natomiast ja osobiście uważam, że jeżeli coś chcemy budować i być, nie wiem, bezpieczni, być spokojni w naszym życiu, działajmy uczciwie i działajmy etycznie, ponieważ to zawsze się obroni. Mam nadzieję, że odpowiedni przekaz dałem dla osób, które zastanawiają się, którą drogę wybrać, w szczególności te pokusy bycia tym trochę nielegalnym na początku biznesu czy na początku jakiejś drogi zawsze są bardzo duże, ponieważ ta droga trochę nielegalna czy nielegalna wydaje się zdecydowanie łatwiejsza i dużo bardziej lukratywna. Co nie ukrywam, oczywiście zawsze jest tą pokusą, żeby pójść jednak w tym kierunku. Ale jeśli faktycznie byście chcieli budować coś na lata i mieć spokój, czy móc się pochwalić po latach, że zrobiliśmy coś fajnego, co do dzisiaj działa, do dzisiaj jest legalne, transparentne, no to musicie sami wprowadzić swój własny kodeks tego, w jaki sposób, kodeks etyczny, w jaki sposób działacie, w jaki sposób będziecie funkcjonować na rynku. Mam nadzieję, że te informacje Wam pomogły i wyciągniecie z tego jakieś wnioski, a ja mam nadzieję dalej w legalny sposób nagrywać wszelakiego rodzaju materiały dla Was. Pozdrawiam bardzo serdecznie, Szymon Niestryjewski. Do zobaczenia.